Dzień dobry wszystkim. Witam kolejny dzień w angielskim raju. Jedziemy po paczkę, chociaż dzisiaj dzień wolny. Jedziemy paczkę, która została zostawiona na tamtej farmie. A ta paczka to pierwsza współpraca. Mamy paczuszkę. Wiem, mógłbym zapiąć pas. <laughs> Droga troszeczkę wyrównana, fajnie się jedzie. No i co, zaraz otworzymy. Jaki jest mój plan na tą paczkę? A więc mój plan na to jest taki, że otwieramy, zobaczymy, jak to działa, jak to się zachowuje, czy jest w ogóle warte uwagi. Jeżeli jest, to zrobimy o tym normalną recenzję. Taka jest umowa między mną a ludźmi, którzy mi to wysłali. No a jeżeli jest kijowe, to po prostu im to odeślę. No i tak to wygląda. Wy będziecie mieli, jeżeli faktycznie pójdziemy w to głębiej, to wy będziecie mieli na to zniżkę i będziecie mogli po prostu to kupić z mojego linku, który gdzieś tam umieszczę pod filmem. Nie pod tym, już pod następnym z recenzją, jeżeli taka się ukaże. Wy będziecie mieli to taniej i ja mam z tego dostać jakiś procent. Tak to wygląda. Tak chcę być z wami dosyć mocno przejrzysty, tak więc za każdym razem będę wam mówił. Nawet powinienem, bo tak do tego jestem zobligowany. Powinno się mówić, że powinno być w ogóle zaznaczone, że jakiś produkt jest sponsorowany w filmie. No ale tutaj właśnie ten film, można powiedzieć, że nie jest jakąś jeszcze reklamą, ale taka reklama się, powiedzmy, że potencjalnie niedługo ukaże. Propozycji, wsadziłem rękę w te kupy. <laughs> Propozycji takich współprac już było dużo. Ja was o części informowałem, o części nawet was nie informowałem, bo takich linków w mojej skrzynce, takich naprawdę niewartych nawet uwagi, jest bardzo, bardzo dużo. A to jest coś, co uznałem, że czemu nie? Jak mi to wyślecie, ja sobie to zobaczę. Nie naciskali też o tym, o czym za bardzo, co mam tam za bardzo powiedzieć, tylko po prostu, żebym zrobił jakby taką recenzję. Arletka idzie biegać. Gotowa? W taką pogodę się zdecydowała. Chylę czoło. Coś tak jakby lekko, coś tam spada z nieba, ale nie ma szału. Nie jest tak źle, żeby nie można było biegać. Dobra, to jest stojak, którego używam teraz i z niego będę nagrywał otwieranie tego. Upewnijmy się, że nad nami nie siedzi papuga, a siedzi, więc musimy ją przenieść. Jeżeli nie chcemy zaraz skończyć z kupą. No, może ją zabrać. Tak na wszelki wypadek. No to się prawie na pewno stanie.
No dobra, i tak to wygląda. Dalszą recenzję, to nawet nie jest recenzja, ale podziałam sobie kilka dni z tym tripodem i pokażę Wam, jak działa. Co? Bardzo podobne do tego. Tutaj ten ma też pilot, z którego uruchamiamy kamerę. No jest zdecydowanie większy. Tak powiem Wam, że w jakości to nie ma różnicy. Ten jest fajny, ten fajny. Ten ma troszeczkę, widzę, więcej takich ruchomych rzeczy. Tutaj na przykład ma taką ruchomą stopkę. No i jest dużo taki większy. No i zdecydowanie wyższy. Co trochę podobne do tamtego. Bardzo podobny nawet bym powiedział. Jedyne co to różni, to to, że otwiera się go w taki sposób. O, tak, nie? Przez uderzenie jest tutaj guzik i on się tak otwiera. Robi też jako selfie stick. Jako selfie stick w taki sposób. No ale będziemy się nim bawić i zobaczymy. A tu znowu mi nasrały te ptaszki. Albo ptak. Co jest najśmieszniejsze, to tutaj po drugiej stronie dokładnie tak samo. Jeszcze nie przyczaiłem winowajcy. Dobra, dosyć gadania o chińszczyźnie. Ogólnie teraz muszę zostać z dzieciakami, bo Arleta idzie biegać. Później jest plan, żeby pograbić przy ulach. Nie wiem, czy się to uda w taką pogodę. W tej chwili nie pada, ale nadzieję na ten dzień dzisiejszy pokazują troszeczkę opadów. Zdrowie. Arleta poszła pobiegać i zobaczcie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale zaczęło ładnie padać. Ja myślę, że za chwilę będzie wracać. W tej chwili pada tak, że już nie za bardzo da się biegać. Chociaż jak ktoś chce, to da radę. Tak więc moja praca na zewnątrz dzisiaj troszeczkę pod znakiem zapytania. A, nie wiem, czy słyszycie hałas w oddali? To jest właśnie mycie kurników. Dzisiaj mamy sobotę. Firma będzie dzisiaj myła kurniki i jutro. Tutaj jak wygląda sprawa z termometrem. W tej chwili 23,5 stopnia, całkiem ciepło. 24 maksymalna, 19 minimalna gdzieś tam pewnie w nocy i 31 wilgotność powietrza, 34 maksymalna i spadło poniżej 30%, czyli poniżej tej wilgotności takiej komfortowej dla organizmu. Co tam papuszki? Sobie chillują. Ale w końcu będziemy mieć dobrą pogodę w przyszłym tygodniu. Od czwartku już po 14 stopni Celsjusza, tak więc zacznie się. Zacznie się, a ja w końcu będę miał szansę Was nie zanudzać farmą, bo wiem, że część ludzi chce widzieć farmę, a część nie. Większość ludzi chyba nie, <laughs> ale jakby chcę taką równowagę zachować na kanale, czyli żeby każdy miał coś dla siebie. Po prostu farma będzie się pojawiała troszeczkę rzadziej, myślę, że 2-3 razy w tygodniu maksymalnie. A tutaj jakby ktoś mi nie wierzył, że deszcz pada. Przejdziemy się w tą małą mrzawkę. Ja się nie mogę doczekać zobaczyć, jak wygląda Arleta po powrocie z biegania. I zostańcie ze mną, bo na pewno będzie to warty tego widok. Idę właśnie sobie w kierunku pszczół, uli. Poczekam tak do pory poobiadowej. Zobaczymy, czy uda mi się tutaj przyjść i coś porobić. Na chama mógłbym ubrać kurtkę.
Z kapturem i sobie tutaj to powoli szarpać. No zobaczymy. Jest ten deszczyk niestety. Tak naprawdę do sprzątania został mi ten bajzer tutaj, a później tylko grabienie. O, już mi spadła pierwsza kropla na obiektyw. Wiem, że tego na filmie nie widać tak mocno, ale pada. Bardzo pada. Pada coraz mocniej. Tak więc wracam do domu szybko. Do domu, do kontenera. Zobaczcie w ogóle, jak jest tak szaro. Jeszcze jutro jest dzień, tyle, że jutro już jest bardzo zimno i prawdopodobnie jutro zrobimy ten eksperyment z termometrem. Jeszcze nie wiem, ale tak, im zimniej, tym lepiej na taki eksperyment. Uciekamy, uciekamy. Idzie. Tam, tam idzie. Tam tenisówki. Idzie to. <laughs> Chyba nie za ciekawie było. Nie, nie jest tak mokre, jak myślałem, że będzie. Czemu ty taka mokra? <laughs> Reda mówi, zaliczyłam prysznic. No, ale tak przed chwilą to już tak zaczęło, nie? Tak już na pograniczu. I co, cała przemoczona jesteś, czy nie? No cała, nie? Nie da się nie być suchym w tej pogodzie. Nie leje, ale pada mrzawka po prostu.
Ręce strasznie zmarzłam, wiesz?
Jakbym to miał nazwać, to nazwałbym to mrzawką. Fajnie, co? <laughs> Niezły szałerek.
Nie no, fajnie to poruszać, no wiesz, czekam na trochę lepszą pogodę. Mam nadzieję, że za niedługo już wiesz.
Jeszcze 4-5 miesięcy i wyjdzie słońce na tydzień. Dobra, postanowiłem, że idziemy, bo nigdy się nie ruszę. Lekko kropi. Nie mam kurtki. Nie mam kurtki, bo się suszy. Tak więc Arleta mi za chwilę doniesie kurtkę. A ja w tym czasie idę wziąć się za chociaż ten największy bałagan. Ule mamy już poprzestawiane tak, jak powinny być. Już są w tych docelowych miejscach, tak więc o to się nie martwię. Pszczoły nie będą błądzić, bo siedziały w ulach już blisko tak naprawdę 2 tygodni. Zaraz będzie więcej. W czwartek dopiero jest ocieplenie, dopiero wtedy prawdopodobnie wylecą z uli. Chociaż też zapowiadają deszcze, więc zobaczymy, jak to będzie. Dobra, ja się będę brał za ten straszny bałagan tutaj. No i co, ja to zostawię na timelapsie chyba, nie? Żeby nie było za długie. Dobra, jak sprawa wygląda? Pokładałem sobie to tutaj na takich kubkach. Powynosiłem te blaszane dachy, które nie wiem, czy widzieliście na hiperlapsie. Tak czy inaczej powynosiłem je, bo one idą na sprzedaż. Dobra, teraz weźmiemy się troszeczkę za grabienie między ulami, zobaczymy, jak to idzie. Mam nadzieję, że jakiś porządek nastanie. Wszystko byłoby ok, tylko ten deszcz pada, ale jakoś idzie. Ogólnie ciężko tymi grabiami się leci, ale jakoś trzeba. Wrócę, mam nadzieję, że wrócę tutaj później, niech troszeczkę przestanie, bo jest już naprawdę gęsto. Jeszcze parę rzeczy mam do powynoszenia. Te kubki, które poustawiałem, później chcę powynosić tutaj koło kabiny.
No i będzie już czysto na pasiece. Ale pogoda naprawdę słaba. Powiedziałbym, że bardzo nawet słaba. Angielska po prostu, tyle. Jeszcze mam w planach objechanie pasiek, ale to już jutro, prawdopodobnie jutro lub w poniedziałek będę robić, ale póki co powinno być ok. Podkarmiłem je już jakiś czas temu, więc tam powinno być wystarczająco ciasta, plus one miały swój zapas, więc tam nic im nie powinno grozić. No, jest tego troszeczkę. Zobaczcie z tej perspektywy może lepiej. Jest tych uli tutaj kilka. Tutaj są te śmieci, które mamy jeszcze do wyrzucenia. Cały czas nie mogę dorwać JCB, żeby sobie to wszystko fajnie powywozić, ale już na dniach powinno być. Myślę, że w poniedziałek jeszcze. No, w poniedziałek może mi się udać, zobaczymy. Wygląda to okazale. Pszczoły nie latają, no ale taka pogoda to się tam nawet nie dziwię. W połowie przyszłego tygodnia prawdopodobnie będzie tutaj spory ruch na pasiece. Troszeczkę mnie to martwi, bo zapowiadają deszcz, a jednocześnie dosyć dużo ocieplenia, no bo tak jak mówiłem, 14-15 stopni Celsjusza, no więc będą jakieś ofiary w pszczołach niestety. To tak naprawdę może tylko być złe dla rodzin, które są gdzieś na jakiejś krawędzi. Jest mało pszczół, ale jest takich kilka u mnie. No i te pszczoły gdzieś tam giną, wylatując na zewnątrz. No i wtedy to może doprowadzić do upadku, ale o silne rodziny nie ma się co nawet martwić. Ja nie wiem, jak ta Arleta biegała. <laughs> Ale nieciekawie jest. Chciałem iść z Wiktorem na spacer, ale chyba dzisiaj nie będzie okazji. Może jutro, tylko znowu jutro jest bardzo, ale to bardzo zimno. 4 stopnie, 3 stopnie, coś takiego, więc chłodno. Dobra, troszeczkę nie wyszło. Spaliłem. To ja spaliłem, nie Arleta. Przedłużałem z tym, żeby zrobić efekt z pokrojonymi warzywami i mi nie poszło. Na kolacyjkę tylko, na kolacyjkę, na śniadanko tylko dwa jajka, bo wcześniej coś przekąsiłem. Tak więc nie jest to mój pierwszy posiłek, a jest godzina 20 po 12. Ale to będzie pierwszy i jeszcze pobiegała. Tak zaliczyła dobrze dzień. Jaką wy jecie jajeczniczkę? Rozpuszczone żółteczko czy nie? Taką Arleta robi mi. Arleta taką zeskwirzoną lubi, a ja nie. Ja muszę mieć taką z lekko rozpuszczonym żółtkiem. Brakuje nam tu jakiegoś boczusia, ale Arletka właśnie dokłada ten ser. Kabanosa. Właśnie tak mi czegoś brakowało w tej jajecznicy. No niestety. Nie można mieć wszystkiego, już teraz go nie dołożymy. Zawsze kabanos albo boczek. No ale trudno. Tymi żonami tak jest. Najpierw wszystko robią idealnie, a później coraz gorzej, gorzej. Zostałem jeszcze wysłany do sklepu. Na szczęście do tego naszego lokalnego. Kurczę, no nie mogę się do tego dotykać. Nakupczyłem wszędzie.
Odpalił. Dobra, idę. Zaraz widzę się z wami z powrotem. Dobra, jestem już z powrotem. Troszeczkę owoców. Boróweczki amerykańskie i malinki. Troszeczkę dojrzałe, teraz dopiero zobaczyłem. Ale nie, nie są spleśniałe, tylko są takie bardzo ładne. Już na skraju, myślę, że za kilka dni były już by spleśniałe i no, nawet puściły już gdzieś tam, widzicie, troszeczkę soku. Ale i tak powinno być ok. Dobra, jesteśmy. Wkurza mnie ta bramka. My właśnie z Arletą postanowiliśmy, że wyniesiemy nasze gazebo w końcu. No, ślisko, to prawie poszło. Spróbujemy to wynieść, zobaczymy, czy się w dwójkę uda. Jeżeli nam się nie uda, no to po prostu będę czekał, aż jakiś kolega mnie odwiedzi i spróbuję to z nim wynieść, a póki co to spróbujemy to przetargać w dwójkę.
U nas.
Jak myślisz, uda się? Też w to wątpię, ale spróbować trzeba. No bo tak wiecie, my chcemy to przenieść stąd, przez tą bramkę wąską.
Tym bardziej, że jak my tam się
No i to tam zostawić do czasu, kiedy będziemy to naprawiać, bo na tą chwilę, no to nie będziemy tego robili, bo tak jak mówiłem, nie ma sensu. Wieje co chwilę. Więc co, bierzemy się za to? Gotowa? Dobra. Kabel, a on zahaczył się? Aha. To będzie największy problem. Na razie idzie, ale tutaj już przy bramce nie będzie tak łatwo. Po prostu musimy to przetargać. Nie ma innego wyjścia. Tereta, podnosząc to, komplikujesz, tak, bo to się wbija, jak to podnosisz. W ziemię. Arta, weź tutaj to przesuń. Zwężyj to po prostu. Teraz tutaj,
Tu, poczekaj. Tak mi się mówi.
Po mojej tej. Dobra, teraz.
O.
Czekaj, bo po roślinkach, wiesz, poszło.
No widzę.
I poszło się bawić. <laughs> Jak? Puść! Czekaj, jeszcze. Udało nam się to przetargać. Łatwo nie było. <laughs> Teraz stoi. Nie chce się położyć, taki jest problem. Nie wiem, co z tym robimy. Dobrze byłoby to położyć.
Ja tak kiedyś położyła.
Ja bym to położył. Spróbuj to położyć. Po prostu to kładź, no. Dobra, i tak to zostaw na razie.
No i to się wszystko tak nawyginało, że
No, teraz będzie jeszcze gorzej, ale...
szkoda będzie to wyrzucić, może jakoś się
Nie no, szkoda wyrzucić, jeszcze spróbujemy to, żeby jeszcze chociaż to lato pociągło.
pospawasz teraz.
O, połamała nam się roślinka, jak zwykle. Jutro chcemy jechać kupić doniczki, może kupimy doniczki, pojedziemy do centrum ogrodowego. Nie no, jeszcze ten agres nam przeżył. Jeszcze gdzieś jakiś był. Tak czy inaczej, będziemy próbowali reanimować. Arta, nie rób tego, bo płótno wiesz, zostaw. Jak się uda, to się uda, jak nie, to nie. Ważne, że teraz tutaj nic nie sterczy nam przed domkiem, bo to tak sterczało, sterczało i najpierw był plan sterczy z boku, <laughs> teraz sterczy z boku. Sterczało nam tutaj przed domkiem i trochę szpeciło. Teraz jest zdecydowanie lepiej. O, Arta zakryła piaskownicę. Na piaskownicę też jest plan. Mamy w sumie już drewno. O właśnie, to jeszcze plastiki, wiesz?
Dzieciakom większą zrobisz tutaj.
Arta, te plastiki trzeba pozbierać.
Aha.
Tak więc zrobimy piaskownicę gdzieś przy płocie. Już nie na środku, gdzieś prawdopodobnie tutaj. Po to, żeby po prostu łatwiej się kosiło. Tak mi się przynajmniej wydaje, że będzie się łatwiej kosiło, chociaż nie wiem. Będzie się łatwiej kosiło, bo jak coś, to mam tą podkaszarkę i będzie się tym to coś robiło. Co, zmęczona?
Nie.
Nie, nie było źle, nie? Myślałem, że będzie gorzej. Na początku myślałem, że nam się w ogóle nie uda. No, ale teraz to wygląda o wiele, wiele, wiele lepiej. Dobra, to wszystko. To do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że ten się podobał. Trzymajcie się, cześć.